Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zamienić nasz głos na tekst, czyli jak zapisać to, co mówimy. Aby nam to zadziałało, musimy posiadać pakiet Office, czyli inaczej mówiąc Worda. Więc uruchamiamy naszego Worda. Tworzymy sobie nowy dokument w wersji Worda trzysta sześćdziesiąt pięć, aby można było nagrać nasz głos. Możemy użyć skrótu klawiszowego Alt i taka górna kreseczka. W starszych wersjach był to Shift i Tab, ale też możemy kliknąć dyktafon, który znajduje się tutaj w górnym menu. Następnie system chwilę za pierwszym razem nas podsłuchuje, a później już nagrywa to, co mówimy. Czyli jak widać teraz nagrywam sobie ten poradnik. System rozpoznaje to, co mówię i zapisuje w postaci tekstu. Jak już skończymy, możemy sobie tutaj wyłączyć, zapisać. Jest to fajne narzędzie, nieraz jak mamy coś dużo do zapisania, wiemy jak to ładnie, szybko słowami nazwać, może nam się przydać. To by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, daj łapkę w górę, zostaw suba. Do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, cześć.